Chciałem się spytać Jarek, czy to prawda, że dla Wojtka włożyli do trumny rozpuszczalnik i wódkę?
Powiem tobie tak, Krzyśku. Z tego co ja wiem, co mi mówił organista.
No?
Wódkę to ja nie wiem, ale z rozpuszczalnikiem ponoć prawda.
Jest prawda?
Ponoć tak. Tak mi organista powiedział. To powiedział mi, do.
A Tomek, w wiadrze olej jest.
Ja pierdolę, ja nie latam, ja nie szukam. Ja mam dość latania. Wystarczy ile ja się nalatam do bramki, kurwa, na darmo.
Ja tobie powiem tak, że z tego co mi mówił organista, to właśnie reklamówka butelką nitro leżała w nogach.
Ja nie widziałem.
Ty nie widziałeś, bo
Bo to przed zamknięciem zostało włożone.
to zostało włożone, musiało tam, zost- tam zostać włożone, skąd on przyjechał.
Na koniec.
I ja, e, mnie nie podzielił nikt?
Może nie chcieli cię denerwować, no i mnie nie było przy tym, Krzysiek.
Nie, ja na początku byłem, nie było tam żadnej butelki.
To leżało w nogach ponoć.
Nie było żadnej butelki, żadnych y, siatek, nic.
Pod nogami ponoć. Tego nie było widać i dopiero...
Nie.
gr-
A to chyba, że gdzieś pod ten.
Tak, tak.
No to mogłem nie zauważyć, no.
To musisz się dopytać organistego.
Organista mówił, żeby pokazał ty, bo to podobno na filmie jest.
Co? Na filmie, że bute- butelka?
Tak.
Jak go nie, jak go nie było nawet w, w kościele, jak była trumna otwarta.
Nie ma, nie ma żadnego filmu takiego, że...
W kościele nie.
No a...
E, Trumna była otwarta w domie pogrzebowym.
A trumna później zamknięta cały czas.
No, jako oni coś tam niby poprawiali, to organista zobaczył, że coś leży i się okazało, że to...
W domie pogrzebowym była.
Ty tego nie widziałeś, bo on powiedział dla grabiarza, żeby to... Z tego, co on mi tak mówił, nie?
Po cichu, no.
Że po cichu, żeby to zabrał, żeby się nie denerwował, no.
Zostanie organista i grabież zostanie.
Że nie powiedzieli tobie?
Nie, oni, nie, oni
Tak.
Nie.
dobrze zrobili.
Dobrze zrobili, żeby cię nie wkurwiać, no. Czego ty już...
I tak, i tak nerwów masz, yy,
Mało ci nerwów? A co ty byś zrobił z tym, no?
no.
Ja powiedziałbym wyjąć, bo nie można tak powiedzieć.
No to... No to wyciągnęli przecież, no rozumiesz?
Wyjęli, wyjęli, to nie pochowali z tym.
Wyjęli to. No coś ty.
Nie pochowali z tym, wyjęli.
Wyjęli to. Nieładnie ktoś zrobił, no.
Ja powiem tak.
No.
Zacząłem mycie, to kurwa mam przerywać mycie, żeby ganiać tu?
A mycie czego zacząłeś?
Chodź tu, chodźcie.
I podłogę sprzątałem, drzwi sprzątałem, myłem.
Halo.
No to kurwa, ja nie wiem, bo ja w pizdu to wszystko rzucę i pierdolę ja to.
Ale co?
Gówno.
<laughs>
Jak nie wiadomo w co ręce włożyć.
Nie wie, gdzie ręce włożyć ma. W gówno czy w...
To jest gówno włożę.
To trzeba nasrać. Daj wiadro.
To jest nastrój.
To daj wiadro.
Otóż to.
Gdzie tu?
A co?
Coś ty.
To tu zwierzę.
Ja mówię, tam jest ten olej, w tamtym tym, wiesz?
Masz idź.
Daj, pójdę.
Ja już kurwa mam dość latania. Tu do bramki
Daj klucz.
Proszę.
podleć, powiedzieć, żeby spierdalali.
Weź się unieść w końcu, no. Bądź czuł mężczyzną. Po, powiedz swoje zdanie.
Mówiłem już mu.
To powiedz jeszcze raz.
Ja nie muszę mówić y, przed kamerką.
O, To tak właśnie.
Nie, nie muszę mówić przed kamerką.
Stawia się tobie Krzysiek on czasami? Ma, ma różki? Postawi się, czy nie?
Ale przy kamerku się nie mówi.
A, to czyli dobrze. Nie daj się, Tomek, nie daj się.